dwudziestego drugiego marca w Pałacu Młodzieży odbyło się ósme wiosenne Forum Samorządów Uczniowskich. Tematem przewodnim była szeroko pojęta samorządność młodych, a impreza towarzyszyła obchodom Europejskiego Miasta Nauki dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tematem przewodnim tego tygodnia jest Tydzień Miasta.
Dzisiaj mamy ósme wiosenne Forum Samorządów Uczniowskich. Podczas forum e, samorządy z Katowic będą miały okazję już po raz ósmy się spotkać, porozmawiać na temat ich problemów w formie najpierw debaty, później w formie warsztatowej poruszyć te wszystkie kwestie, tak jak mówię, po raz ósmy dzisiaj w Pałacu Młodzieży, organizowane przez Młodzieżową Radę naszego miasta. Tak, wiele rzeczy wypracowujemy, później je wdrażamy w życie w naszej radzie, już ósma edycja, zobaczymy, co podczas dzisiejszej edycji padnie i to, co padnie, później będziemy dalej przekształcać w nasze działania. Dzisiaj mamy przewidziane warsztaty pod tytułem Problemy młodych w trzy minuty. W formie warsztatowej, która nazywa się What Cafe, czyli stolików kawowych, które poruszają te problemy właśnie wymienione trzy minuty, będziemy na ten temat rozmawiać i podczas tych rozmów zobaczymy, co wyniknie później, te problemy określając i niwelując w jak najlepszym stopniu. Kolejna edycja już tej jesieni, koło września. Jak rozpoczniemy rok szkolny, też rozpoczniemy rok szkolny już dziewiątym Forum Samorządów Uczniowskich.
Dzisiaj organizujemy ostatnią, szóstą debatę z cyklu Jak działa miasto, podczas których podczas tych debat dyskutujemy z młodzieżą, opowiadamy, jak działa miasto, jak skomplikowaną strukturą jest miasto, jakie prawa, obowiązki mają mieszkańcy, no, w jaki sposób tego typu jednostki o charakterze samorządowym funkcjonują. Dzisiejsze spotkanie będzie o tyle wyjątkowe, że będzie to debata. Wcześniejsze spotkania to były warsztaty, prelekcje i te, te wydarzenia organizowaliśmy w pięciu, pięciu gminach ościennych, no, łącznie nawet z Bielskiem. No, ta debata jest w Katowicach, czyli w mieście, stolicy Europejskiego Miasta Nauki. W dzisiejszej debacie będzie uczestniczył przewodniczący Rady Miasta, będzie uczestniczył także przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta Katowice. Więc dzisiaj co do zasady będziemy dyskutować o organach stanowiących jednostek samorządu, o Radzie, o radnych, o tych interakcjach, które radni muszą nawiązywać z mieszkańcami, żeby móc wykonywać swoją funkcję. W tym roku udało nam się Europejskie Miasto Nauki czy Tydzień Miasta wpisać w to forum samorządów uczniowskich.
Tydzień Miasta cieszy się bardzo dużą popularnością, bo ym, widać, że te wydarzenia przyciągają bardzo liczne rzesze nie tylko młodych ludzi, y, uczniów, studentów, ale także wszystkich, którym zależy na mieście, chcą coś w mieście zmieniać y, i chcą budować taką nową wizję miasta.
Wiosennej ósmej edycji Forum Samorządów Uczniowskich. Dziękuję Wam wszystkim za przybycie.